siedemdziesiąt sześć czterdzieści. Wynik pary Maksymilian Wechta i Zulus i pozostaje wynik zero punktów kar. Teraz Krzysztof Okła i Euforia, Kielecki Klub Jeździecki Kielce. Przygotuje się ostatnia para z listy startowej pierwszego nawrotu finału. Katarzyna Bobrowska na koniu Ulises. Krzysztof Okła, zawodnik Kieleckiego Klubu Jeździeckiego Kielce, uczestnik tegorocznych Mistrzostw Europy Juniorów. W ubiegłym roku w Warce na Mistrzostwach Polski ósmy, piąty w tegorocznej edycji Pucharu Polski. W tym roku w Linz siódmy zawodnik juniorskiego Grand Prix zawodów C S I. Posiada klaczy Euforia czternastoletniej polskiej hodowli po wierze Escuto od klaczy Embari po Czubary. Właścicielem konia jest pan Rinaldo Kiecoń.
Baby's leaving today. Don't know where he's going. All this scared in disgrace. He can't escape the truth. He knows the price that he's paid. He admits that it's too late to admit that he's afraid. Tomorrow comes, sorrow becomes his soulmate.